A w dzisiejszym odcinku... Widzowie, gówno, gówniany odcinek!
To fuck. Słyszy... O kur... Ale tu gówno. Musiałam przekląć. Przepraszam was, widzowie, ale chyba wiem, co się tu szykuje.
Oto prawdziwa kwintesencja gówna. Mój ukochany wróg. Najlepszy boss.
Jak to zobaczcie, to wypadniecie z kapci. Myśleliście, że tylko Young Multi jest znanym człowiekiem, który lubi gówno? Znaczy gadać o gównie? To się myliliście. Dokładnie. Wołasz mnie? Witaj!
W dzisiejszym materiale czeka nas moja najulubieńsza walka w tej grze. Także zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio.
Witam was wszystkich, nazywam się Storm Wind, a to jest gra Hollow Knight. Dzisiejszego dnia trafiliśmy sobie do kanałów. No nie mogę tam wskoczyć. Ale za to tu znajdziemy coś naprawdę zajmującego, tylko najpierw trzeba tam się dostać. Prawie.
Próbowałam tam wielokrotnie wskoczyć, niestety nie dało się, widzowie, brakowało mi czegoś.
Mm. No nie mogę tam się dostać, kurde. Przyda się mi... Ojejku, zapomniałam, że to taki przeciwnik.
Wtedy jeszcze nie miałam tej jednej umiejętności.
Ojej. Ja mogę tu pływać. Ła.
Ale za to dostałam to.
O. O kurde, mamy nowe zdrowie! Tak jest, widzowie, mamy siedem życia! Hurra! Udało się! Tak jest! Ja chyba umrę. Oh shit. Nie mogę atakować!
Dlatego w tych wodach musiałam być bardzo ostrożna, gdyż kamikadze czyhały na każdym kroku.
Przynajmniej nas podleczyło do końca, jest dobrze.
I tak trafiliśmy tutaj,
A tu było przejście. Kurde.
do dość ciemnego tunelu, który skrywa tajemnicę.
Nie.
Tu nadymki czaiły się na mnie chętnie.
No to musiało być bolesne.
A ten pokój musi dawać klaustrofobię.
To jest przejście. Jezu, ile tego jest tutaj.
Ale słychać bicie serca, co oznacza, że mamy kolejne zgniłe jaja.
Zjęczało jajo, a to od tego tak biło. Takie bum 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 bum.
Ta, nadal się tego nie nauczyłam. Ale nauka też polega na repetywności.
Czy co?
Oho, czyżby kolejny dobry plan?
Oho!
I kolejne nowe, ekscytujące miejsce. Ciekawi mnie, co może kryć.
Robaczek! Hejo! No i dobrze. O, aha, my się tu wróciliśmy. Ła. Ła! To bolało! Ale fajne, fajne jest ta S, S, S I przeciwników. W sensie bardzo proste, ale zarazem jak, jakie detaliczne. Bo oni jak wykryją zagrożenie w pobliżu yy, i przykładowo znajdą yy, i, i właśnie tak się na, naburmuszą,
Dajcie mi chwilę, ja to naprawdę wyjaśnię.
to,
Zaraz będzie kontynuacja.
to jak zobaczy ich yy, nienastawiony yy, na walkę przeciwnik,
Chodziło mi o członka stada.
to oni mają takie, o kurde, wróg. I też się nadymają, chociaż mnie nie zauważyli. To jest też fajny taki detal.
Standardowa rzecz, a jak bawi?
Może powinnam udać się do ławeczki, co? Tu mogę tu pływać na spokojnie, tak. Ale nic nie przejdę tędy. Byłam na górze? Ups, co ja robię? Chyba niekoniecznie.
O Jezu!
Nie byłam tutaj.
I zero reakcji na to, że mogłam oberwać od tego przeciwnika? Lol. Ja i tak wam wycinam te moje maszowanie przycisków, ale
Wyleczmy się lepiej, widzowie, wyleczmy się.
to było tak słychać. Ja nie wiem, tak mocno wciskałam te przyciski. Ten pad się chyba złamał. <laughs>
Tu coś jest. O! Sporo tutaj zjęczałych jaj, widzowie. Hmm?
W tej lokacji bardzo łatwo można się zgubić. I bardzo łatwo wracać się do co niektórych miejsc, choć się by tego nie chciało. Ale nawet backtracking może nas prowadzić do nieodkrytych miejsc.
Chwila, co? Coś tam było na górze? Tak, to jest coś na górze, tylko żeby się złapać tego, to...
Trzeba... O, o, udało się. Aha, to to przejście, dobra.
Albo jednak nie.
Nie wiedziałam o tym. To teraz wiem. No to i tutaj jest, no. Dobra, idziemy do ławeczki. Ła.
Uwaga, jumpscare za trzy, dwa, jeden.
No ty gnoju, bo zepsułeś mi plan.
Miejmy nadzieję, że taka sytuacja już w przyszłości się nie powtórzy. Prawda?
Dobra, to wracamy się do ławeczki, widzowie.
I po co to mówiłam?
O, nie w ten sposób. No ty gnoju.
<laughs> Nie wierzę, dwa razy pod rząd dostałam w ryj od tego przeciwnika. W końcu zaczęliśmy lecieć, a następnie kroczyć w stronę ławeczki, a potem opuściliśmy się w dół, by w końcu na niej zasiąść.
Czy to jest to, co ja myślę?
A o czym ja myślałam? Nie mam pojęcia. Ale jak nas nauczyły poprzednie odcinki, niedługo się o tym przekonamy.
To jest zwodzenie jak tych przeciwników, kurde. A, ten też tak. Wstawaj. Wstawaj z gredek, z gredunia.
Jak coś, to żaden ze mnie fan Harry Potter.
A my tu byliśmy.
Ale kombo.
Ła, ła, ła. Oh shit. Ta. Wstawaj, zgredek, z gredunią.
W końcu użyłam mapy i dzięki temu znalazłam sobie kolejną drogę, którą można zwiedzić.
Jeszcze na dół nie szliśmy. Tutaj, tak?
Idąc tymi korytarzami, w końcu natrafiłam na dziwne miejsce, które można określić mianem swego rodzaju złomowiska. Uwaga, jumpscare.
Aha. O nie.
Ła.
Tak, Storm, właśnie tak. Używaj magii. Pamiętaj o tym po prostu.
What the hell?
Cóż za wspaniała niespodzianka. Czas na napierdalankę.
Aha.
Halo, Storm, gdzie ty uciekasz? Wracaj, bo teraz mamy napierdalanka time.
O Chryste, panie. O Chryste, panie.
No tu ci nie pomoże. Gdyż najzwyczajniej w świecie trafiliśmy do jamy Smrodomira.
O shit. Ale szybkie to.
A teraz patrzcie na to.
Załatwiło ich to. Dobrze, dobrze.
Cóż za piękny zbieg okoliczności.
To jest ich dwóch.
It's getting out of hand. Now there is two of them.
Dwóch naraz było ich, no. Ile tego tutaj jest? Jasny gwint.
No złomowisko, jak się patrzy, widzowie.
O shit, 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 shit. Shit, shit. Wow, wow, wow.
Uff, nie ma to jak Thorns of Agony.
Sporo się tutaj obrywa, to trzeba przyznać. Hmm.
Idąc przez ten wąski korytarz, zaczęłam się zastanawiać, czy czasem nie trafiłam na gniazdo. Nie na gniazdo guli, nie na gniazdo nekerów, a moi drodzy widzowie, na gniazdo tych oto przeokropnych, przebrzydłych, paskudnych robalostw. Zombiakostw. Nowa nazwa naukowa, widzowie. Robalos zombiakos. To bardziej brzmi hiszpańsko, ale mam to gdzieś. W sumie to brakowało nazwy łacińskiej i przepraszam was za tego szczekającego psa. To wszystko z dworu, widzowie. Niestety, takie życie na blokach.
Co ja robię? Oszerz mordę.
Znaleźliśmy ich matronę. Ale ta
Aha, aha.
to tak naprawdę to, gdyż jest obojnakiem. A to, co tutaj widzicie, to tak, coś mi nie poszło za dobrze. Nagranie jakoś dziwnie tak działa, nie wiem dlaczego. Za tę jakość nagrania was naprawdę przepraszam. Nie chciałam tego, no ale wyszło jak wyszło i mamy to gówno.
Okropny przeciwnik.
No to nieźle odkryłam bossa. O rany. Uff.
A to chwila przerwy na picie, także pamiętajcie o tym, by pić, a zwłaszcza, że lato tuż, tuż.
Aha, ja tu wpadłam.
I tak przemierzając, zastanawiałam się, czy coś jeszcze ta lokacja nie ma do zaoferowania, zanim pokonamy tego oto przebrzydłego, pąklowatego, może niekoniecznie pąklowatego, ale robalowatego, dżdżownicowego bossa. A może bardziej jak larwa muchy to wygląda. Hmm, ale jest takie bardziej różowe. Nieważne, ale ważne, żeby rozejrzeć się jeszcze dość dobrze po tej lokacji.
Tu nie weszłam? Mm-mm. Nie, to dalej.
I tak oto zaciekawiło mnie inne przejście. A co do tego bossa, to pewnie pokonamy go w kolejnym odcinku. Zobaczymy, y, czy znajdę go na kolejnym nagraniu. Jeśli nie, no to trudno. Jak na razie zajmijmy się tym, co mamy tutaj.
To fuck. Słyszy... O kur... Ale tu gówno. Musiałam przekląć. Przepraszam was, widzowie, ale chyba wiem, co się tu szykuje.
Oto prawdziwa kwintesencja gówna. Mój ukochany wróg. Najlepszy boss.
Jak to zobaczcie, to wypadniecie z kapci. Myśleliście, że tylko Young Multi jest znanym człowiekiem, który lubi gówno? Znaczy gadać o gównie? To się myliliście. Dokładnie. Wołasz mnie? Witaj! Dunk Defender! Dunk Defender! Dunk Defender!
E, na razie nie jest tak źle. Du, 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 du. Uch, uch, uch. To lata! Jak szmata, jak łopata. La, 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 la. Ła, zawsze. Mogę się wyleczyć? O! Ten boss nie jest taki zły. Ty gnoisku. W gnoju żyjesz, gnoju ty, gnoju. Ła. W gnoju <laughs> żyjesz, gnoju ty. Samych bossów odkryłam. No dobra, czas pokonać. Oj, nie to. Tego bossa. Mapę chciałam. Dung Defender jest na górze. To lecimy! Trzeba oczyścić to miasto z gówna i szczyn! A to nie tu. Na górze jeszcze. Czas oczyścić to miasto z gówna i szczyn.
Storm, powtarzasz się.
What the fuck? Aha, to była ta rura. Czas oczyścić to miasto z gówna i szczyn.
Boże, powtarzam się jak jakaś zdarta płyta.
Jakie wyniosłe, kurde. No nie, to jest Jumper. Siema, Paweł Jumper.
Szkoda trochę, że spadł teraz z rowerka.
Zadawałeś się ostatnio z Tomaszem Hajto?
Chyba tak, bo był tym pieszym na pasach.
O, kamera! Ej, patrzcie to! Mam zajebiste gówno! O, o, o! O, o, o!
Tak, i teraz będę go dubbingować, widzowie, także przygotujcie się na to.
Zajebiste gówno! Mam nawet na sprzedaż! A żartowałem, jaką sprzedaż! Panie! Nie na sprzedaż! Bo to moje gówno! O, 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 o! To tu! Tutaj! Kradzieje gówna! Ha, ha! Zaraz poznacie moją siłę! O, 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 o! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Dzień dobry państwu! O, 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 o. Jestem szczęśliwym gnojarzem! O, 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 o. O, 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 o. Oh shit! Here we go again!
O Boże! Nie no, beka, beka w chuj.
Wow, wow, wow. Jaki gówniany przeciwnik, dosłownie. <laughs> Gówniany jesteś, wiedziałeś o tym? Wow, przez chwilę nie mogłam używać y, mocy. Zajebistości i niegównianości.
Boże widzowie, ja sama nie wiem, co tutaj się od Janie Pawla, naprawdę.
Dobrze się bawię przy tym bossie, tak, bo to moje klienty. <laughs> Wiem, że gówniany, ale wiecie, jak to jest sami. Nie ma to jak gówniany klimat, panie.
Ja naprawdę muszę wam wiele wycinać z tego,
Naprawdę, bo to <laughs> takie głupoty gadam. O, mundial! Och, mundial! Panie mundial! Uh, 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 uh. Typowy kibol.
A propos kiboli, a nie, te tematy to tabu są na tym kanale, te tematy to tabu są. Tutaj to tylko grach, tak, dokładnie.
Nie no widzowie, ja chcę iść walczyć z tym bossem. Ja go uwielbiam. Ja tego bossa uwielbiam. A, mundial! A chodźcie, chodźcie, na mundial! Tak, tutaj, mundial, dokładnie! Aby się jeszcze nie aktywowała walka. A, ty gnoju, o ty gnoju. I czym mam walnąć tego gówni- gówniarza? Och, mundial! Jaki gówniany! Myra! Uch, uch, uch. Ła, ła, ty gnoju. A gnoju? Gnoj sobie mu pasuje. Mundial, mundial, mundial. O, uniknął chyba. Oła, oła. Dobra, lecz się. Dobrze, dobrze. Ty.
Tutaj tak darłam się w niebo głosu, żeby się wyleczyć. Dlatego to wycięłam wam. Tutaj nuciłam w ogóle tę muzyczkę, co jest w tle. Nie, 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 muszę to wyciąć, widzę.
Lecz, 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 lecz.
Tutaj musiałam wam wyciąć operę pod tytułem Gówniany Rycerz, ponieważ za bardzo dziwnie śpiewałam. Nie mogę wam tego pokazać, widzowie, nie mogę. A tekst opery brzmi następująco. Gówniany rycerz, gówniany rycerz. Pyta srak zamiast jak.
Jaka odklejka u mnie w ogóle, wow, merał.
Mundial!
Zmarnowane. Ła, ła. Uch. Najgorsza jest ta ostatnia faza, wiecie, widzowie. Ale za to, przez to, że ubiłem tego bossa, to nie wiem, czy chcę go zabić, ale no. Boże, to jest tak sympatyczny, tak sympatyczny boss. Przecież nie chcę go zabijać. Raczej chcę się z nim walczyć, ale nie, ale nie żeby go zabić. Wiecie, o co mi chodzi, nie?
Przyjazny pojedynek.
Łe! Łe, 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 łe.
O, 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 patrzcie na moje gówno! Takiego wielkiego jeszcze nie zobaczycie. Co? Co? O, o, o! Widzicie, że to gówno jest za małe? Mogę dodać więcej! Przytoczę tutaj więcej go! O, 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 o! Ale wy, ci, którzy chcecie mnie oceniać, stajecie w pierdol, o, ho, ho.
Żarty żartami, ale tak naprawdę troszeczkę sobie na tym bossie poginęłam.
Ua! To ja mówię ła, bo mnie to bolało.
Chwila, co? Oglądajmy tę walkę do końca. Widzowie, kolejne gówno musiałam wam wyciąć. Dosłownie gówno, bo takie gówniane rzeczy pierdoliłam, że to się już w czapie nie mieści. Ja nie wiem, nie wiem co to jest. Moja kreatywność jest na trzeźwo, widzowie, niestety. <laughs> Nie mogę wam tego pokazać. Ja się normalnie załamuję nad tym, co ja mówię, naprawdę. Takie porąbane rzeczy mi odwaliło, bo jest mój ukochany gówniany przeciwnik.
O, ale zajebisty mundial! A, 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 a! Jaki gówniany! Troszeczkę pełen gówna! O, o, o. A, ty gówniarzu!
W sumie jest to mundial, bo gałę ma, nie? Co prawda gównianą, ale jest dostępna.
Nie, znowu straciłam zdrowie. Ło! Niespodziankę mu zaprzedałam.
Ua! To ja mówię ła, bo mnie to bolało.
A poziom opery był taki.
Ty gnoje słabie. O tak, tak, tak. Mundial! Ła. Źle, że tak blisko niego stałam. O ty gnoju jeden. Uf, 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 uf. Cieszę się, że gnojem może kogoś obrzucić. Jego ulubiona rozrywka. O, mogę go odbijać! Ale zajebiście! Kocham tego przeciwnika. O Boże, ja go kocham! On jest taki zajebisty! No, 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 nie wolno się tak przycinać, gro. Nie w tej walce, ona jest taka zajebista. Ja kocham tego przeciwnika, o Boże. To jest mój ulubiony przeciwnik. Ulubiony boss. O Boże, tak. Gówniany jest, tak. <laughs> Mogę mówić, że jest gówniany. I to, to będzie prawdą, bo jest pełen gówna. O tak. Nie! Nie! Gówniarzu, nie umieraj! Nie! Nie! Herb obrońcy. Nie! Gówniarz umarł! Nie!
W ten sposób zdobyliśmy mój ukochany smrodek.
Gdzie jest ten herb? Yy... O, kryształowe serce. Energetyczny rdzeń starego kopalnianego golema, przyozdobiony twardym kryształem. Energia kryształu może zostać ukierunkowana w celu wystrzelenia posiadacza do przodu z bardzo dużą prędkością. Czy to jest charm? Tak, to jest charm. Unikalny amulet nadawany przez króla Hallownest swoim najbardziej lojalnym rycerzom, pasowa- porysowany i brudny, ale nadal wartościowy, sprawia, że posiadacz emituje potężny odór. Widzowie, zabrzmi to głupio, ale muszę to wypróbować! Jak tylko siądę na ławeczkę.
Ajajaj, musiałam jak zwykle coś pominąć.
Co my tu mamy? Proszę, proszę. O kurde.
Takie oto piękne przejście do City of Tears.
No tego się nie spodziewałam, że tutaj akurat wrócimy.
I tym oto gównianym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Także ja się nazywam Storm Wind, a to była gra Hollow Knight oraz nasz wspaniały gównojad. Pa, pa!
<laughs> Witaj. Dobra.
Odejdź od niego szybko. Dół. O kurde, ależ mnie żeś zaskoczył, szlachcicu. O, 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 ja prawie nie żyję.